Jedna dziewczyna y, okazało się, że jest y, okulistką chyba i na przykład pokazała zdjęcie okulistyczne swojego oka i opowiadała, jak, jak to widzi jako chodzenie, chodzenie po, po, po wodzie, nie?
Mhm. Wow.
A druga dziewczyna na przykład kocha piec ciasta i narysowała, w ogóle cudnie narysowała ciasto, y, kawałek po kawałku co będzie, że tu zrobi pianę, jako wzburzone morze z tego,
Okej, wow.
Mhm.
tu galaretkę jakąś niebieską z czegoś i, i wiecie, było to turbo kreatywne.
Mhm.
Teraz właśnie wróciliśmy, zrobiliśmy warsztaty i był temat y, wypłyń na głębie.
Mhm.
Było dwóch chłopaków, którzy chyba studiują matematykę albo są zafascynowani i napisali wzór matematyczny, który jak odtworzony był w jakimś takim programie, to było narysowane po prostu jakaś taka głębina, która się gdzieś wyłania, drugi jakieś takie fale i łódkę po prostu, wiecie, tam
Mhm.
Aha.
wpisali jakieś sin, coś tam, coś tam do kwadratu i w ogóle im powstał z tego obraz narysowany, nie?
Mhm.
Mhm.
I ja sobie nagle mówię, wow, ja bym w życiu, w życiu na, na to nie wpadł, nie?